Ja pierdolę, gdzie ja zjechałem? Jestem już u lokalnego fryzjera, nazywa się Barber Shop. Jak mi zjebie, to wiecie, gdzie go szukać. Siemano, dzisiaj ważny dzień, taki biznesowy. Jestem dalej w Kupang. Pewnie z was wielu myśli po co. Ale jak mówiłem wcześniej, przyjechałem tutaj trochę odpocząć i się wykurować. Zaczynamy dzień, idę na śniadanie. Przechodzę właśnie na drugą stronę ulicy. Kawałek mam do przejścia na śniadanie, więc idziemy. Hej, pagi! A może jakiś gościu podjechał, pewnie będzie chciał mnie podwieźć zaraz. <laughs> Tutaj jest dobrze. Pojechał. Zobaczcie, w ilu się naładowali. Raz, dwa, trzy, cztery. W pięciu. Mamy jeden motor. Można? Można. Nie takie rzeczy tutaj świat widział w tej Azji. Zobaczcie, dziecko, ojciec, drugie dziecko, drugie dziecko i mama. Hello. Gościu sprzedaje duriany, aż cuchnie stąd. Fu. Najbardziej śmierdzący owoc na świecie. I chyba najdroższy. No i docieramy na śniadanie do restauracji, która nazywa się Warung Mekar Abadi. Już tutaj byłem wcześniej, ale lubię chodzić w miejsca, gdzie jest smacznie i mnie dobrze karmią. Tak to wygląda od zewnątrz, wchodzimy do środka. Selamat pagi, apa kabar? Satu nasi, <laughs> satu mie, satu tempe, ryż, makaron, tempe. A tempe, aha, dua. Taka porcyjka, ryż, makaron, jajko, tofu, tempe i herbata nie powinno kosztować mniej więcej jak, nie wiem, 5 zł, 6 zł może. Mucha mi tu lata. Zwykła restauracja, pierwsza, lepsza, która wygląda ładnie z zewnątrz, która jest świeża i codziennie wieczorem kończy się im jedzenie, czyli że rano będzie świeże. Makasih. No i herbata. Z syropem zamiast z cukrem. Wziąłem sobie jeszcze dokładkę w postaci ryżu, makaronu, tempe i tempe. I wezmę jeszcze jedną porcję na wynos, żeby nie być w domu głodnym. No i zjadłem. Słuchajcie, za dwie porcje zapłaciłem 7 zł z dokładką. Pagi, pagi.
Jakieś dzieciaki mnie tutaj wołają. Dobra, pora załatwiać biznesy, czyli akcja pocztówkowa z Timoru Zachodniego. Tutaj chyba kiedyś była rzeka, ale zobaczcie, jaki syf został. Piotrek, pokazuj więcej okoliczności przyrody. Pięknie to jest. Już mnie wołają. Już mnie wołają na fotkę. Co tam? Dawaj, majster.
Oh yeah, thank you.
Sama, sama.
Yeah, thank you.
Idę dalej. Bo nigdy nie załatwię biznesów z takim podejściem. Ale bardzo mili ludzie, sympatyczni. Ja ogólnie... A, nie. Ogólnie ludzie w Indonezji są niesamowicie sympatyczni, więc przyjeżdżajcie tutaj i sobie rozmawiajcie z nimi, róbcie zdjęcia, bo naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. No i dobra, jestem w drukarni, pod drukarnią, w której byłem tutaj przed wyjazdem. Załatwiać pocztówki. Zobaczymy, co mi powiedzą. Pagi. Słuchajcie, ale jestem zadowolony. To chyba najładniejsze pocztówki, jakie będą zrobione. Na najlepszym papierze. Moje zdjęcia, niestety na Bali nie udało się tego zrobić. Nie znalazłem nigdzie firmy, która by mi wydrukowała. Ale nie bójcie się osoby, które dostały kartki z Bali. Pewnie jeszcze dostaną jakąś jedną kartkę z innego kraju, więc nie bójcie się, moi drodzy. A jeżeli ktoś chciałby jeszcze zostać patronem, to wpadajcie na patronite.pl/Piotr Przywarski, bo jeszcze będzie chyba jeden kraj, z którego będę wysyłał pocztówki już jakby finalnie, bo jak będę w domu, wiadomo, tego nie będę mógł uczynić, więc jak ktoś chce pocztówkę, to na Patronite albo walcie do mnie na Instagramie. A idę dalej załatwiać biznesy. Jestem pierwszy raz od nie wiem kiedy w supermarkecie. Szedłem kupić sobie antyperspirant, bo miałem po drodze. Czuję się, jakbym był gdzieś, nie wiem, w Polsce, w jakimś Carrefourze albo Tesco. Bo wszystko, wiecie, takie same i zazwyczaj tego nie ma w podróży. Bardzo rzadko się właśnie chodzi po takich sklepach, bo nie ma czasami czasu i praktycznie na mieście kosztuje wszystko tyle samo, więc nie będę pokazywał cen, ile co kosztuje, bo podobnie, wiadomo.
Słuchajcie, ludzie są w ciężkim szoku i mi z przyczajki foty robią. Tam taki koleś, nie wiem czy będzie widać, w czarnym t-shircie chodził. I z przyczajki mi robił foty i tak gadają, wiadomo, mówią bule, bule. <laughs> Ja wszystko rozumiem, wiadomo, że chodzi o mnie. Jedyny biała tutaj na sklepie całym. To nie jest turystyczna mieścina. No tym bardziej gdzieś, wiecie, wbijam do hipermarketu i... <laughs> Ale śmiesznie, śmiesznie. Dobra, idę do kasy. Zajebiście, zapłaciłem sobie Revolutem, bo nie miałem wystarczająco siana. W sensie miałem tyle pieniędzy, ale nie starczyłoby mi na jedzenie. A teraz mogę kupić sobie jeszcze jakieś żarcie na wynos. Więc Revolut spoko opcja, nie narzekam. Narzekałem trochę w Timorze Wschodnim, bo nie działał Mastercard, no ale no to nie ma już, wiecie, reguły. Dobra, idę kupić jedzenie, pomimo że dopiero jadę. Wezmę sobie na wynos. Jestem już u lokalnego fryzjera, nazywa się Barber Shop. Jak mi zjebie, to wiecie, gdzie go szukać. Nazywa się Pankas Rambut. 10 koła za cięcie, 15 za brodę. Tu zostawiłem sobie jedzenie na zewnątrz, żeby mi tam nie naleciały żadne włosy. Popatrzcie, wchodzimy sobie, pyk. Tutaj rysuneczki, zobaczcie, tutaj pa. Jeżeli ten gościu ma takiego samego skillsa w obcinaniu jak w rysunku, to mam przejebane. Trzymajcie kciuki. No i dobra, obcięty jestem, wyglądam jak taki młody chłopiec. Trochę brzytwą, trochę ten. Słuchajcie, dolka płacę jednego dolca, czyli 4 złote. Mateusz, jak jest krzywo, to poprawisz. Słuchajcie, dobry chłopak u mnie w mieście obcina, a zrobię mu darmową reklamę, co mi tam. Dobre mordy będą miały darmową reklamę u mnie, ale jeszcze będą płacić. Idę się wykąpać. Zobaczymy, jak wygląda po kąpieli. No i dobra, <laughs> wróciłem do hostelu i zamiast zrobić trening, poszedłem spać. Wyglądam jak taki młody chłopczyk. No nic, zdarza się. O, jeszcze mi tu przesłona, zobaczcie. W sensie nie otwieram się to dobrze do końca. O, jest ok. Jak nałożę czapkę, to nie ma tragedii. O. Dobra, idziemy dalej robić, bo nic <laughs> nie załatwiłem. Zawsze sprawdzam, czy mi czegoś tutaj skurczybyki nie będą chcieli kopiować. Działa. Ta Indonezja mnie nie przestanie zaskakiwać. Idę sobie ulicą, w sumie to jest główna ulica. A tutaj kozy sobie siedzą. W sumie stoją. Jedna siedzi, jedna stoi. <laughs> Skoczyła na nią. A tam jest przystanek autobusowy, a tam z tyłu jest meczet. No tak tu idzie powoli życie. Tu sobie kozy pasą ludzie. A dam jej kawałek jakiegoś tam krzaka, niech sobie zje.
No masz. Nie, to nie. O proszę, jak nie ma KFC, <laughs> to jest CFC. Nie będę was okłamywał, chciałem zrobić swoje koszulki z haftem, ale wszystkie koszulki polo są po prostu z logówkami, a ja szukam czegoś bez. Jestem już w którymś, nie wiem, sklepie z rzędu i nie mogę znaleźć żadnego polo bez logówki, żeby zrobić haft. A swoją drogą tutaj w Indonezji mają piękne koszule, jeżeli będziecie kiedykolwiek, to sobie jakąś sprawdźcie. Ja taką kiedyś kupiłem, ale mi zajebali. No tak durnej galerii jeszcze nie widziałem. Są tylko jedne schody. W sumie, no, z dwóch z jednej strony i idą do góry z tej i z tej strony. A dalej nigdzie nie ma żadnych schodów, żeby zejść na dół. No dramat. Taką dużą windą to chyba jeszcze nie jechałem. To chyba towarowa. Nie ma żadnego lustra. <laughs> Nie ma nic, można się poschizować trochę. Ja pierdolę, gdzie ja zjechałem? <laughs> Na jakąś dostawę towaru. Ale jajca, ja byłem przekonany, że ja w galerii wyjdę. <laughs> Ja pieprzę. No nic, nawet. Teraz nawet nie wiem, jak stąd wyjść, <laughs> gdzie ja jestem. Ja pieprzę, że nie byłem w takiej galerii handlowej, że nie można było normalnie zejść, tylko się zjeżdżało windą towarową gdzieś na <laughs> jakieś zaplecze. A poza tym, tak jak mówię, tutaj poznałem taką babeczkę, która obok mnie, obok hotelu ma zakład z haftem i powiedziała, że można zrobić normalnie od jednej sztuki, tylko nie miała akurat t-shirtu na mnie. A w Polsce marudzą, w Polsce jest marudzenie. Jak chcę jedną sztukę, to no, jedną nie, dwie nie. Najlepiej to by zrobić, wiecie, 1000 sztuk od razu, każdy by chciał. No nic. Tutaj chyba zrobię jakiś biznes <laughs> sobie w tej Indonezji, bo u nas to nie warto. Wszystko pod górę. Ej, no nie wiem, gdzie jestem. Bez kitu. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem. No i takie piękne wyjście z galerii handlowej. Jakimiś krzakami. Tutaj też. Nic, idę po pocztówki, bo wypadałoby to zrobić dzisiaj. You going KFC?
Where from? Where from?
I'm going KFC.
FC.
KFC. KFC. Jalan Seda.
Yeah?
Tirosa Bersatu.
Mana? Bundaran.
Siadamy, dobra. Wózko. O, terima kasih. O, terima kasih banyak. Sampai jumpa.
Oke.
Ale fajnie tu jest, naprawdę. Już któryś raz z rzędu, w sumie praktycznie codziennie ktoś mnie podwozi, więc jest gitara. O, no i ładny zachód słońca będzie chyba dzisiaj. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałem zachód słońca tutaj. Gdziekolwiek w mieście. Więc spoko. No jestem ponownie w drukarni. Nazywa się, słuchajcie, Beta Print. Jeżeli kiedykolwiek będziecie w Kupangu, a nie będziecie, to możecie tu zajść, ale nie będziecie. Ale będą ładne pocztówki. Mówią, że Mr. Polo ma to jest do zapłacenia. <laughs>
Persen polo kan.
Tego jedzenia chyba jeszcze nie pokazywałem wam. Moje ulubione zadanie, które znalazłem w Kupangu, nasi kuning, czyli żółty ryż curry. Tutaj jest bakłażan, tu jest bakłażan, tu jest tofu z takim sosem, tu jest placek taki kukurydziany, tu jest tempeh, warzywa. To jest ciut droższe jak ostatnie, bo kosztuje jakieś 2 dolary za porcję. <laughs> I tak to są takie zajebiście śmieszne ceny, że naprawdę pyszne. To jest prawdziwa Azja. Tutaj jest kawiarenka, beta punk jakaś, a tu obok se palą ognisko. <laughs> To jest naprawdę fajnie. Pełen luz. Poznałem ziomeczka.
Huh?
I'm talking to my camera.
Oh yeah.
Terima kasih banyak.
<laughs> Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
I see you tomorrow. I see you 3 o'clock.
Yeah. Okay.
What's name again?
My name? Piotrek.
Putrek, yeah? I see you 3. I hope you know me, John, yeah?
Okay. Yeah, okay, no problem.
3 o'clock.
Słuchajcie, poznałem gościa, podwiózł mnie przed chwilą do hotelu, który ma tu swoją szkołę językową i zaprosił mnie, żebym jutro pojechał do jego studentów na lekcję.
Thank you so much.
Więc fajnie, śmiesznie, ale tego w dzisiejszym odcinku już nie pokażę, więc jutro w kolejnym odcinku udamy się na szkoły językowej, gdzie będę nauczycielem języka angielskiego. Hello. Hello. Więc śmiesznie. Ja jeszcze dzisiaj pokażę wam pocztówki, w sensie dzisiaj już nic wam nie pokażę. <laughs> Zająkałem się. W dzisiejszym odcinku, ale z jutra będą te pocztówki. Idę się położyć. Siemano, to znowu ja, dzisiaj kolejny dzień. Właśnie Jestem w drukarni, odebrałem pocztówki, trochę ich jest, ale nie tylko moje. 50 sztuk, jeszcze wysyła Artur swoje, Michał swoje wysyła. Wydaje się, że wyglądają spoko. Zajebiście dobra jakościowa, słuchajcie, papieru 400 gram, tak to się chyba mówi. No, naprawdę kawał dobrej roboty, słuchajcie. Wydrukowane pocztówki trafią do Was, do patronów, jeżeli tam wybraliście próg za 25 zł lub więcej, więc jak ktoś chciałby dostać pocztówkę, a będę jeszcze w dwóch krajach, albo w jednym kraju, w którym będę wysyłał, z którego będę wysyłał w sumie, jeszcze około miesiąc podróży, plus minus, mam nadzieję, że plus. Więc jeżeli ktoś chciałby otrzymać taką spersonalizowaną kartkę, jeśli będą taką możliwość wysłać, to taką wyślę. Wiadomo, nie zawsze jest, ale więc wpadajcie na patronite.pl/Piotr Przywarski, na Instagram Piotr Polo Przywarski. Zostawajcie patronami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.